Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj zrobimy wiejski kociołek na ogniu. Będzie to takie danie jednogarnkowe, ale bardzo smaczne. Będzie dość duży kawał łopatki, do tego ziemniaczki, do tego będą warzywka. Już Wam pokazuję co i jak. Kociołek dość spory, około 8 litrów, więc no będziemy musieli go zapakować. W pierwszej kolejności na sam spód damy łychę smalcu. Możecie dać również olej. Ja wolę smalec, mam swój, pachnący, ze skwarkami. Dołożyłem sobie jeszcze pół, a co tam? Nie będę sobie żałował. Mam tutaj 1,5 kilo łopatki. Tą łopatkę pokroimy w duże kawałki. Tak duże kawałki łopatki wrzucamy do kociołka. A teraz najlepiej, aby bezpośrednio na to mięso nasypać przypraw. Mam tu taką mieszankę grill ziołowy, nasypiemy troszkę. Gdybym jednak nie miał takiej mieszanki grill ziołowy, na pewno nasypałbym pieprzu ziołowego. Ale że mam, więc odpuszczam sobie pieprz ziołowy. Teraz dajmy trochę czosnku. Czosnek dałem granulowany, dlatego że bezpośrednio na mięso. Później jeszcze będziemy dodawać świeży czosnek. Tutaj mam łyżeczkę tymianku. Oczywiście też musimy to obsypać mięso tymiankiem. Bardzo ważne, aby dać pieprz. O pieprzu nie możemy zapomnieć. Ja dam go w kulkach. 6 kulek ziela angielskiego i 3 liście laurowe. Jeszcze chętnie dosypałbym trochę papryki ostrej. Ok, wystarczy. Teraz damy jedną cebulę przekrojoną na ćwiartki. Siekajmy troszeczkę pora. A więc tego pora też troszeczkę dorzucimy. Duże marchewki pokrojone w ten sposób. Coraz ładniej wygląda w tym naszym kociołku. Teraz dorzucimy pół papryki pokrojoną w ten sposób. Nie wiem, 7 albo 8 pieczarek przekrojone na pół. 3 ząbki czosnku przekrojone wzdłuż na 4. Tym razem czosnek świeży.
Kilka małych pomidorków. No i teraz, kochani, musimy to wszystko posolić. Ja już sobie posoliłem. Soli sypiemy niedużo, dlatego że jeszcze na sam wierzch przyjdą ziemniaki. Te ziemniaki też będziemy musieli posolić. A nawet wpadłem na inny pomysł i za chwilkę Wam to pokażę. Ziemniaczki obtoczymy lekko w tej soli, obtoczymy lekko też i w tłuszczu. One nie wyjdą nam takie suche. Myślę, że to na pewno się nam spisze w takim właśnie kociołku. Ale zanim damy ziemniaczki, ja już sobie tu troszeczkę potrzepałem takim mielonym pieprzem i dam jeszcze taką ilość płatków chili. Tak sobie pomyślałem, że skoro kociołek, to i musi być trochę białej, świeżej kapusty. Więc zróbmy po wierzchu jeszcze taką pierzynkę grubo pokrojonej kapusty. Tu mam już przygotowane i obrane ziemniaczki. Co jakiś taki bardzo duży przekroiłem na pół, a takie mniejsze zostawiam w całości. Co robimy? Najpierw je posolimy. Ziemniaki posolone, dałem dość sporo tej soli. Teraz najlepiej, aby te ziemniaki wstrząsnąć, aby ta sól obtuliła te ziemniaki. I teraz do ziemniaków dodamy przyprawy. A jakie damy? No na pewno damy zioła prowansalskie. Teraz na pewno lekko posypiemy papryką czerwoną, ostrą. Na sam koniec odrobina pieprzu ziołowego, ale to tak tylko delikatnie do smaku. I teraz wstrząśnijmy tymi ziemniakami, aby te przyprawy oblepiły te nasze ziemniaczki. Zobaczcie, widzicie, o co tu chodzi? I teraz tak przygotowane ziemniaki ułożymy na samą górę w garze, w naszym kociołku. Ziemniaczki są już w naszym kociołku. Spod tych ziemniaczków zostało teraz troszeczkę tej wody, solanki wraz z przyprawami. Słuchajcie, dolewamy troszeczkę, jakieś łyżka, dwie łyżki oliwy. Wymieszajmy to. I teraz tą mieszanką, tą resztką musimy polać każdego ziemniaczka po wierzchu. I teraz w ten sposób przygotowany kociołek przykrywamy bardzo ciężką przykrywką żeliwną i idziemy palić ogień, bo będziemy stawiać na ognisku. Palenisko jest już przygotowane, już się powoli rozpala. Teraz będziemy stawiać na tym nasz kociołek. Jest bardzo wietrzny dzień, więc jest zrobione to właśnie w ten sposób. Teraz będziemy pod kociołkiem dokładać i będziemy dusić około godziny czasu. Drewna u mnie na ogródku nie brakuje, więc jest czym palić.
No i musimy uzbroić się w cierpliwość i czekamy. No, musimy zobaczyć, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, kawałek ściereczki, żeby się nie oparzyć. I dźwigamy przykrywkę. Zobaczcie. Zaraz sprawdzimy miękkość ziemniaków. Już jest końcóweczka, kochani, słuchajcie, a ten zapach z tego kociołka unosi się na całe Birmingham. Słuchajcie, ten zapach. Nie da się tego wam przekazać, nie da się tego opisać, po prostu jest rewelacja. Tu już mam michę przygotowaną, słuchajcie, ziemniaczki bardzo miękkie, bardzo pachnące. Nawet nie spodziewałem się, że one wyjdą aż tak dobre. Tutaj mamy warzywka plus mięso i dorzuciłem sobie takie buraczki w zalewie octowej. Słuchajcie, wszystkim wam życzę smacznego. Polecam wam coś takiego. Jest po prostu pyszne.
Można powiedzieć, że jest niepisana zasada, żeby zrobić to co najmniej dwa razy, by mieć pewność, że sędziowie to zobaczą.
Kochani, powiem wam tak. Rzadko kiedy jem aż tak coś dobrego. Wybitnie pyszne. Zrobiłem to dla dwojga ludzi.
I to się właśnie teraz dzieje.
Jak to się mówi, przez żołądek do serca. Ale czy to serce dzisiaj będzie mi podane na tacy?
Dzięki za wtajemniczenie. Miałem szczęście, że trafiłem na gwiazdę loterii.
Może powiem wam o tym w następnym filmiku. Hej!